Cześć kochani, tu SantiTis. Dzisiaj witam Was ze zdrapkami różnymi, przeróżnymi. Siódemka, super siódemka, crazy, ósemka, szmaragdowe, dolary, masakasy i miętowa kasa. I sprawdzimy dzisiaj to moje szczęście w ostatnich odcinkach. No, nie miałam tego szczęścia. Zobaczymy, co się dzisiaj tutaj wydarzy. No i w pierwszej zdrapce musimy znaleźć czarną lub zieloną siódemeczkę. I oby się w tym odcinku mi tutaj poszczęściło, fajnie by było. Ale niestety nie zapowiada się chyba, ale ja się nie poddaję, lecimy miętową kasę. Wygrywające liczby to czterdzieści pięć i pięćdziesiąt pięć. No to lecimy, kochani. dwadzieścia osiem, trzydzieści pięć, czterdzieści jeden i trzydzieści trzy. I w drugiej rubryczce dwadzieścia dziewięć, trzynaście, dwadzieścia cztery, siedemnaście. No i niestety w tej zdrapce również się nie powiodło. No i lecimy z masą kasy. Wygrywające liczby to dwadzieścia trzy, trzynaście, dwanaście i dwadzieścia sześć. No i trzynastka u mnie to jest szczęśliwym, szczęśliwą liczbą właśnie, siódemka nie. No i to dowiódł ostatni odcinek. Szczęśliwa siódemka, że no niestety siódemka nie jest dla mnie szczęśliwą liczbą. No i lecimy, lecimy. No i niestety w tej zdrapce również mi się nie poszczęściło. No to muszę wysprzątać już stół, bo jest brudny. Ta crazy ósemka mi się podoba, ale czy mi się spodoba po zdrapaniu, to się okaże. Musimy znaleźć czarną ósemkę, no dalej, lub, lub e, czerwoną.
No i niestety. I niestety w tej zdrapce również. No i ostatni, e, ostatnia zdrapka, kochani. No trzymajcie za mnie totalnie kciuki. Możemy znaleźć symbol diament lub podkowę. No to le-, Boże, moje krzesło piszcze. To lecimy od samej góry. No i ta się zdrapka tak szybko nie drapie, więc musicie być cierpliwsi. Słuchajcie, ym, akurat na diamencie mi się zblokował tutaj, <laughs> jak to się mówi, na diamencie, no szmaragd, zblokował mi się telefon. I słuchajcie, mamy dwa. O, no w końcu. I oby to była jakaś duża suma. Lecimy do końca, sprawdzimy. Jezu, jest trzeci. Jest trzeci. No wybaczcie mi moje <laughs> pozytywne emocje, ale w ostatnim czasie nie miałam szczęścia, więc no. I jejka, i jest czwarty. No to jest super. Oby jakieś większe kwoty, słuchajcie. I jest piąty. No super. Dobra, lecimy. No to w końcu jakaś wygrana. Słuchajcie, dziesięć złotych. Super. dziesięć złotych, czyli dwadzieścia już mamy. Gdzie mamy? Tutaj mamy. trzydzieści złotych. Super. czterdzieści złotych. Amazing. I pięćdziesiąt złotych. Słuchajcie, kochani, jeszcze przelecę z wzrokiem moim, e, bez okularów jestem, więc jestem ślepa. Ale tak, dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt złotych, kochani, wygrywamy w dzisiejszym odcinku. No w końcu jakaś fajna, pozytywna wygrana. Mega się cieszę. E, także kochani, mm, także kochani, em, idę sobie chyba świętować ten odcinek. Super, super, bardzo się cieszę. No i co, kochani, ja przesyłam Wam e, dużo, dużo ciepełka, ściskam, pozdrawiam serdecznie, zostawcie jakiś komentarz, najlepiej zieloną koniczynkę, bo w końcu mi się poszczęściło. No i zachęcam Was oczywiście do subskrypcji mojego kanału. Pozdrawiam Was serdecznie i żegnam. Pa, pa!